Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Suma wszystkich liczb naturalnych dodatnich podzielnych przez pięć i mniejszych od czterystu jest równa. Liczby naturalne dodatnie podzielne przez pięć. Jaka jest najmniejsza dodatnia liczba naturalna podzielna przez pięć? Jest to piątka. Kolejna to dziesiątka, później piętnastka, dwudziestka, dwudziestka piątka, trzydziestka, trzydziestka piątka, czterdziestka i tak dalej, i tak dalej. Mniejszy od czterystu, czyli ostatnia z nich to jest trzysta dziewięćdziesiąt pięć. I teraz takie zadanie liczymy ze wzoru na sumę ciągu arytmetycznego. To jest pierwszy element ciągu, to jest drugi, trzeci, czwarty, a to jest element A n-ty. Na początku musimy znaleźć, ile jest elementów, czyli piszemy sobie wzór na A n. A n to jest A jeden dodać n minus jeden różnic. Za A n wstawiamy trzysta dziewięćdziesiąt pięć, za A jeden wstawiamy pięć, dodać n odjąć jeden razy różnica. Nasza różnica, czyli to, co dodajemy, to jest piątka. Yy, teraz tak, tę piątkę przerzucamy na drugą stronę, będzie trzysta dziewięćdziesiąt pięć odjąć pięć, czyli trzysta dziewięćdziesiąt. To się równa n odjąć jeden razy pięć. Dzielimy sobie przez pięć stronami. Wychodzi nam siedemdziesiąt osiem, to jest n minus jeden, minus jeden na drugą stronę, siedemdziesiąt dziewięć to jest n, n to jest siedemdziesiąt dziewięć. Skoro wiemy, że n to jest siedemdziesiąt dziewięć, zatem robimy sumę siedemdziesięciu dziewięciu elementów, bo jest ich siedemdziesiąt dziewięć, tak to wyliczyliśmy. Jak tego dokonać? Ze wzoru na sumę S N. S N to jest A jeden plus A N na dwa razy n, czyli u nas to będzie A jeden plus A siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt dziewięć przez dwa razy siedemdziesiąt dziewięć, czyli podstawiamy pierwszy element, to jest pięć, dodać siedemdziesiąty dziewiąty element to jest trzysta dziewięćdziesiąt pięć na dwa razy siedemdziesiąt dziewięć, czyli to wyjdzie pięć plus trzysta dziewięćdziesiąt pięć to jest czterysta, na dwa to dwieście, dwieście razy siedemdziesiąt dziewięć, policzmy na kalkulatorze. Zobaczmy, dwieście razy siedemdziesiąt dziewięć to jest piętnaście tysięcy osiemset, odpowiedź A.